Sprzedaż i montaż akumulatorów, opon, felg do aut osobowych, 4x4, motocykli i samochodów dostawczych. Prostowanie felg stalowych i aluminiowych. Spawanie felg aluminiowych. Motopartner, Starowiejska 10A. Twój samochód będzie w dobrych rękach. Miejski Zakład Komunikacji Spółka z o.o. w Zamościu zaprasza do skorzystania z usług w zakresie parkingu strzeżonego, parking monitorowany, oświetlony, czynny 24 godziny na dobę, myjni samochodowej, myjemy samochody osobowe, busy, autobusy oraz tiry, wynajmu autobusów, wynajmu pogotowia technicznego w zakresie holowania, wyciągarki oraz pługu odśnieżnego, naprawy i wymiany ogumienia samochodów ciężarowych powyżej 16 ton, stacji tankowania CNG oraz oleju napędowego. Dla stałych klientów oferujemy atrakcyjne rabaty. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług.
Gazeta Zamojska. Powiat z każdej strony. Sport, kultura, ekonomia, polityka, motoryzacja, moda, program telewizyjny, ogłoszenia, konkursy i nagrody. Gazeta Zamojska. Gazeta dla Ciebie.
Sprzedaż i montaż akumulatorów, opon, felg do aut osobowych, 4x4, motocykli i samochodów dostawczych. Prostowanie felg stalowych i aluminiowych. Spawanie felg aluminiowych. Motopartner, Starowiejska 10A. Twój samochód będzie w dobrych rękach.
Drugie Zamojskie Targi Mody Ślubnej, 25 marca, Hala Osir. W programie pokazy fryzjerskie i kosmetyczne, zespołów i DJ-ów, jubilerskie, sukni ślubnych, firm foto-wideo, agencji weselnych, firm dekoratorskich, domów weselnych, catering.
18 lutego hotel Carskie Koszary zaprasza na ostatki karnawałowe organizowane na rzecz Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem. Honorowy patronat nad imprezą objął prezydent Zamościa pan Marcin Zamojski.
Małgorzata Łysiak, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie. Dziś na pierwszym planie goszczę dyrektora Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Zamość. O moim gościu wiele by można jeszcze opowiadać. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie w rozmowie. Dziś na pierwszym planie goszczę pana Romana Kozaka. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
To, że sprawuje pan ważną funkcję, już wiemy. To, że stara się pomagać pan mieszkańcom naszego miasta, także już wiemy. Ja chciałam się dowiedzieć, jakim człowiekiem jest Roman Kozak, co sprawia mu radość, co go denerwuje, czy ma wielu przyjaciół.
To znaczy, przyjaciół to ja mam wielu, bo umiem w jakiś sposób współpracować z przyjaciółmi, z kolegami. Zresztą taka opinia generalnie na terenie miasta istnieje. Tym bardziej, że charakter mojej pracy wymaga tutaj współpracy ze wszystkimi, czy dyrektorami różnych instytucji, czy innymi. Przychodzi mi to łatwo i myślę, że to, jeżeli chodzi o to pytanie, to problemów żadnych nie mam.
A co sprawia panu w życiu największą radość?
Największą radość to sprawia mi to, że tak długi okres czasu jestem w tym miejscu, gdzie jestem i udaje mi się w jakiś sposób pogodzić sprawy tak trudnego wydziału w Urzędzie Miasta.
Dokładnie, jest pan chyba najdłuższym stażem dyrektorem w naszym mieście. To chyba świadczy, że doceniają pana funkcję i że dobrze pan ją sprawuje.
No jest to trudna praca, jest to trudny wydział i tutaj myślę, że w jakiś sposób udaje mi się pogodzić te wszystkie sprawy.
A zatrudnienie to już jest, w tym roku minie 46 lat pracy mojej w administracji samorządowej.
A jak wyglądała Pana droga do tego, żeby stać się dyrektorem jednego z tak ważnych dla miasta wydziałów?
Zaczęło to się 1 lipca 1966 roku. Przeszedłem wszystkie szczeble w administracji. Od młodszego referenta, referenta, podinspektora, inspektora, aż do kierownika wydziału, bo kiedyś takie stanowiska były. No i później już po 80 roku jako dyrektora wydziału.
Proszę opowiedzieć naszym widzom, czym dokładnie zajmuje się Wydział Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, z jakimi problemami mogą do Pana się zgłaszać mieszkańcy Zamościa.
To znaczy, jeżeli chodzi o wydział, to jest szeroki zakres. Jak sama nazwa wskazuje, gospodarka komunalna to jest szeroko pojęta, to są wodociągi, to są kanalizacyjne sprawy, to są sprawy zieleni, to są sprawy utrzymania czystości i porządku. Oprócz tego ze spraw komunalnych to takim ciężkim punktem to są sprawy mieszkaniowe. W 90. latach doszły dodatki mieszkaniowe, które korzysta sporo mieszkańców. To jest szeroko pojęta ochrona środowiska. To są sprawy nadzoru nad spółkami komunalnymi. To jest współpraca w zakresie przepisów prawa wodnego. To są sprawy związane z łowiectwem, wydawanie kart wędkarskich. To są sprawy rejestracji pontonów pływających do celów. To są sprawy zarządu dróg, to znaczy organizacji ruchu na terenie miasta. I szereg innych jeszcze spraw, których wydział się zajmuje na bieżąco, sprawy oświetlenia miasta. Także to jest praktycznie 80% spraw, jakim zajmuje się wydział w działalności całego urzędu.
No to rzeczywiście bardzo wiele spraw na Pana głowie spoczywa. A czy znajduje Pan czas na odpoczynek, na hobby? Co lubi Pan robić najbardziej?
Najbardziej to uprawiałem kiedyś sport, nie wyczynowo, ale lubiałem pograć w piłkę, lubiałem wyjść na imprezy z małżonką organizowane na terenie Starego Miasta. Zresztą też pomagałem w organizacji tych imprez, także tutaj z takim podstawowym hobby to jednak jest sport. Zresztą społecznie pracowałem w spółdzielni mieszkaniowej imieniem Łukasińskiego, początkowo w spółdzielni mieszkaniowej Łukasińskiego, w komisji mieszkaniowej społecznej.
Następnie w zarządzie spółdzielni jako nieetatowy członek i w Radzie Nadzorczej tej spółdzielni. Także tych spraw jest sporo. Aktualnie jestem też prezesem spółki TBS w Zamościu. Udało mi się w okresie ośmioletniej działalności na tym stanowisku wybudować 207 mieszkań przy ulicy Lipskiej na Zamczyskach. Tak, ta działalność poza urzędową działalnością to też jest sporo, sporo tej pracy, gdzie trzeba poświęcić.
My bardzo często na antenie magazynu miejskiego poruszałyśmy temat dwóch znowelizowanych ustaw o ochronie zwierząt oraz o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Proszę powiedzieć, czy Pana zdaniem nowelizacje tych ustaw przyniosły korzystne zmiany?
To znaczy one dopiero te zmiany przyniosą, z uwagi na to, że one zaczynają obowiązywać w tym roku. Jeżeli chodzi o tą pierwszą ustawę dotyczącą zwierząt domowych, jest już przygotowany projekt postępowania z tymi zwierzętami. Program zostanie przedłożony na sesji w miesiącu marcu. A druga ustawa zaczęła obowiązywać od 1 stycznia, z tym, że taki kulminacyjny finał tej ustawy to będzie 1 lipca 2013 roku, kiedy to się zbiegnie z oddaniem Zakładu Regionalnego Utylizacji Odpadów w Dębowcu. W ten czas już zmiany wszystkie, które w tym roku musimy przygotować, wejdą w życie. I cały system, myślę, że tutaj przez wprowadzenie tego systemu powinien poprawić się diametralnie stan sanitarny miasta.
A jakie główne obowiązki ustawy te nakładają na mieszkańców naszego miasta? O czym oni powinny wiedzieć w związku z tą nowelizacją?
To znaczy myśmy w tej chwili wysłali do mieszkańców miasta ulotki przy decyzjach, które wydawał Wydział Finansowy. Oprócz tego chcemy teraz na zebraniach mieszkańców, bo się będą odbywały na zarządach osiedli, chcemy informować na bieżąco o szczegółowych, bo tutaj jest sporo tych spraw nowych. Jednym z podstawowych takich tematów to jest to, że właścicielem wszystkich śmieci staje się miasto Zamość, w tym wypadku tutaj prezydent miasta, I obywatele nie będą zawierali jak dotychczas umów z przedsiębiorstwem gospodarki komunalnej, a takie umowy na odbiór tych odpadów zawrze miasto Zamość. Ludzie będą, osoby fizyczne będą wpłacali w formie opłaty za odbiór odpadów komunalnych do budżetu miasta. I tutaj mam nadzieję, że ten system wprowadzi, że ten stan sanitarny i ureguluje w pewnym sensie tą całą gospodarkę odpadami. To znaczy i selektywną zbiórkę odpadami, i odbiór odpadów komunalnych. Oprócz tego pojawi się nowy regulamin utrzymania czystości, gdzie, tak jak wspomniałem, też zostaną uregulowane sprawy związane ze zwierzętami domowymi, z częstotliwością odbioru. Także tu jest szereg, szereg, szereg tych uchwał, które Rada będzie musiała podjąć. A najważniejszą taką uchwałą to będzie ustalenie odpłatności za odbiór odpadów komunalnych od mieszkańców. W tej chwili to się waha w granicach 7-8 zł na jednego mieszkańca. Zobaczymy, jak to wyjdzie z kalkulacji, którą zechcemy przeprowadzić. Bo jak wiemy, powstaje nowy zakład utylizacji, no te koszty utylizacji tych zakładów w tym zakładzie będą inne, a nie takie jak dotychczas. Bo chcę zaznaczyć, że my musimy zredukować składowanie odpadów komunalnych do ziemi praktycznie o 50%, że 50% z tych odpadów, które każdy wytwarza, ma być odzyskane i przerobione na inny materiał, towar. Czy
Czyli wyzwania przed naszym miastem wciąż są.
jest tutaj w tym zakresie jest to ogromne wyzwanie. Na pewno wydział będzie musiał być w tej kwestii wzmocniony etatowo, bo praktycznie będziemy musieli dotrzeć do każdej jednej osoby i poinformować, i oprócz tego wszyscy mieszkańcy będą musieli złożyć deklaracje, które zadeklarują, ile osób na danej posesji mieszka. W ten czas będzie ustalona ta odpłatność.
Panie Romanie, gdyby miał Pan możliwość cofnięcia czasu, to do jakich chwil, do jakich momentów powróciłby Pan najchętniej?
To znaczy, jeżeli chodzi o zmianę przepisów, bo w tej chwili jest szereg przepisów, których kiedyś nie było. Ja pracowałem i w tamtym okresie, i w tym.
No, tamten okres niemiło wspominam ze względu nawet chociażby na sprawy mieszkaniowe. Co prawda budowano więcej, ale te przepisy to opierały się o przepisy prawa administracyjnego. Wydawało się decyzje. W tej chwili sprawy mieszkaniowe są objęte, nie ma prawa administracyjnego, nie funkcjonuje, stosuje się przepisy kodeksu cywilnego i tak to moim zdaniem powinno być. Zlikwidowano szczególny tryb najmu. No, właściciele nie mogli mieć swojej własności, bo lokale mieszkalne w tych większych budynkach prywatnych były zasiedlane. I to, myślę, jest jeden z takich podstawowych rzeczy, że ten okres uważam, że jest lepszy. No i więcej się w tej chwili, jeżeli chodzi o rozwój miasta, zresztą to widać, jest wejście Polski do Unii Europejskiej spowodowało to, że miasto naprawdę nam pięknieje i wypiękniało i myślę, że za rok, jak spotkamy się, będziemy już mówili więcej o naszym mieście.
Mówi się, że mądry człowiek uczy się na własnych błędach, a czy jest w życiu coś, czego pan żałuje?
No z tych problemów no, nie miałem, jakoś mi się udawało pogodzić te sprawy trudne z tym, stąd tutaj aż takich kłopotów to nie było. Myślę, że okres przepracowany, później, że miło spotykać, no, można książkę napisać i ze swoich działań, bo za mojej kadencji to pracy to i uczestniczyłem w tym, nie pośrednio, tylko czynnie. To wybudowano osiedle Orzeszkowej, wybudowano osiedle Kilińskiego, wybudowano osiedle Słoneczny Stok, wybudowano osiedle Zamojskiego. I tutaj rola też wydziału była w tym, że przygotowywaliśmy tereny pod to budownictwo. No, tysiące ludzi trzeba było przekwaterować do lokali nowo budowanych, spółdzielczych, także tutaj to cały rozwój miasta, ten 40-letni, to myślę, że miło wspominam.
A 40 lat działalności jednak wzbogaca o doświadczenia, prawda?
Wzbogaca i myślę, że czas, żeby młodzi też zaczęli się uczyć, zresztą też próbuję to wdrażać w tę pracę Młodsze osoby, przecież wiadomo, że wieczny człowiek nie będzie na tym stanowisku, nie będzie pracował. Także mam nadzieję, że kiedyś przyjdą młodzi i też zaangażują się, bo miasto, żeby chcieć, to miasto trzeba traktować jak swój dom. Trzeba widzieć wszystko, bo są niestety ludzie, którzy o, przejdzie, a to, aby od pierwszego do pierwszego. Mój charakter to jest taki, że no ja muszę wszystko widzieć i traktuję to miasto jak swój dom.
Jakie jest Pana największe marzenie?
Wygrać w totolotka.
Jak każdego chyba.
Przy kumulacji.
Ja mam nadzieję, że to marzenie się spełni. Nam by było bardzo oczywiście miło. Czy może Pan powiedzieć o sobie, że jest Pan człowiekiem spełnionym, szczęśliwym?
To znaczy spełnionym i szczęśliwym. No, mam żonę, dwoje dzieci, małżeństwo układa się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o te kwestie, to nigdy nie miałem problemu, także tutaj to jest chyba w życiu najważniejsze. I dopóki zdrowie dopisuje, oby tak dalej.
W związku z tym, że dzisiaj mamy wydanie walentynkowe, ja tutaj na różowo się specjalnie ubrałam, bardzo proszę o kilka słów życzeń dla naszych zakochanych widzów.
Ja <clears throat> myślę, że nie tylko ten dzień jest dla zakochanych, jest to szczególny dzień 14 lutego, stąd z tego miejsca no, składam wszystkim zakochanym jak najserdeczniejsze życzenia, aby te marzenia im się spełniły i wam, panie, tu z telewizji kablowej również aby wasze marzenia się spełniły.
Dziękuję serdecznie Panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Przypominam, że dzisiejszym moim i Państwa gościem był Pan Roman Kozak. Państwu oczywiście dziękuję za uwagę. Zapraszam na pierwszy plan za tydzień. Do zobaczenia.